Znajdujemy się na placu przed Starogardzkim Centrum Kultury. Placu, który już niebawem, bo dwudziestego piątego maja od godziny osiemnastej trzydzieści tętnić będzie życiem, gwarem, dobrą muzyką i znakomitą zabawą. Star-P E C Zielonej Stolicy Kociewia. Pod takim hasłem spotykamy się na pikniku dwudziestego piątego maja o godzinie osiemnastej trzydzieści. W programie wiele ciekawych, myślę, interesujących wydarzeń. Nasi rodzimi muzycy, tacy jak Rajmund Pałkowski, Tadeusz Negowski czy zespół Darius Group lub Wściekłe Psy. Myślę, że nie muszę Państwu tych wykonawców bliżej przedstawiać, ponieważ są doskonale znani i lubiani. Oprócz tego oczywiście stoiska gastronomiczne, wyroby rzemieślnicze. Proszę Państwa, będzie się naprawdę bardzo dużo działo. Podczas festynu zostanie rozstrzygnięty konkurs na Zieloną Stolicę Kociewia ze Starpecem. Takie było hasło i tytuł konkursu. Prace to oczywiście dzieła młodych naszych adeptów sztuki plastycznej i myślę, że wspaniałe nagrody, które zostaną wręczone podczas tego festynu, zadowolą każde dziecko, które wzięło udział w tym konkursie. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcam Państwa, abyście tutaj przed budynek Starogardzkiego Centrum Kultury przyszli dwudziestego piątego maja przed godziną dziewiętnastą, kiedy rozpoczynamy wspaniałą zabawę.